Utwierdza mnie pan powoli w moim przekonaniu. Choć dalej biorę pod uwagę to, że ono może być mylne.
Może być.
Ale w stosunku do pana propozycji pozostaję przy swojej cenie.
Przy jakiej, bo nie słyszałem?
czterdzieści tysięcy.
To było dawno. To, to, to ja słyszałem. A pan nie schodzi w dół?
Skoro pan pięć, to ja pięć w dół. trzydzieści pięć tysięcy.
No, to już coś wydusiłem z pana w końcu. <laughs>
Tylko ja niewiele dalej.
Sześć tysięcy. Naprawdę to jest dobra propozycja, sześć tysięcy za te koperty.
Dobra dla kogo?
Dla pana.
Aha, tym razem dla mnie. Nie ufam panu, aczkolwiek wiem, że czasami, że czasami pan sugeruje rozsądne rozwiązania.
I w tym przypadku też.
Tak, tylko kwestia tego, czy pan teraz blefuje, czy nie.
Ułatwić panu zadanie?
W jaki sposób?
Są różne sposoby.
Mhm.
Ja powiedziałem sześć tysięcy, tak?
Tak, to była pańska.
Nie słyszałem pana kwoty.
trzydzieści pięć. To była moja ostatnia.
To już było wtedy, kiedy mówiłem pięć.
Czyli ja po sześciu nie powiedziałem swojej propozycji.
Nie powiedział pan.
Nie. Moja ostatnia jest trzydzieści pięć.
To było po pięciu.
Tak.
Teraz słucham pana.
Jaka teraz jest moja propozycja? Dalej taka sama.
Nie zmienia pan?
Nie.
To ja ułatwię panu zadanie. Zapraszam do stołu. Proszę otworzyć kopertę czterdzieści. Ile tam jest?
sto tysięcy.
sto tysięcy. Odłóżmy na miejscu, już tak otwartą.
Mhm.
Trzynastkę proszę, otwórzmy. Proszę bardzo. Co tam jest?
Również sto tysięcy.
Proszę z powrotem.
Mhm.
Ułatwia to panu troszeczkę?
Troszeczkę.
Chce pan dalej oglądać?
Ja licytując nie myślałem o takich kwotach wysokich. Nie aż tak wysokich. Bo one...
Proszę otworzyć dwadzieścia pięć.
pięćdziesiąt tysięcy.
dwadzieścia sześć, tak pan też lubi po kolei brać. Proszę bardzo.
Też pięćdziesiąt tysięcy.
Ułatwiam panu troszkę.
Coraz bardziej.
Nadal chce pan trzydzieści pięć tysięcy?
Wyeliminowaliśmy wszystkie możliwości większe bądź równe pięćdziesiąt tysięcy.
Chce pan nadal oglądać? Czy zmienia pan zdanie? Co do trzydziestu pięciu tysięcy.
Zostaje jeszcze kilka fajnych kopert o mniejszych nominałach.
dwadzieścia jeden otwórzmy. Proszę.
trzydzieści tysięcy.
czterdzieści siedem otwórzmy. Proszę bardzo.
Również trzydzieści tysięcy.
I zapraszam do stołu pana z powrotem. Wracamy.
To było ciekawe i faktycznie nieco zmienia postać rzeczy.
No, nadal chce pan trzydzieści pięć tysięcy?
Nie, to już by było irracjonalne.
Słucham?
To już by było irracjonalne, ponieważ kwota jest wyższa od koperty, której nie mam.
Rozumiem, ale moja propozycja sześciu tysięcy nadal jest aktualna.
Mhm. Gdybym zaproponował dziesięć za dwie i wycofał się na tym poziomie z gry.
Ja powiedziałem panu wcześniej, że sześć tysięcy to już jest bardzo dobra kwota, prawda?
Mhm.
Proszę otworzyć jedną kopertę. Dowolną.
Czy to zmieni postać naszej licytacji w jakiś sposób? Ewentualną później decyzję o sprzedaży bądź nie tych kopert?
Zmieni.
To znaczy tą, którą otworzę, przepada dla mnie.
To już pana.
A, moja. To wolałbym się jeszcze potargować.
Słucham pana.
Proponuję dziesięć tysięcy za obie koperty.
Powiedziałem sześć.
Dziewięć.
Sześć.
Po cztery za każdą. Bo niżej już chyba nawet nie możemy się targować.
Panie Pawle, po trzy. Sześć tysięcy. Cały czas aktualne.
Czy siódemką dobijemy transakcji? Sprzedaży?
Jak pan powie sześć i pół, to ja zejdę do pięciu. A radzę zgodzić się na sześć.
Koperty wyeliminowane. Te, na które liczyłem. Nie liczyłem tak bardzo na setki, ale przyznam, że na trzydziestki.
A pamięta pan, jak powiedziałem, że jedną kopertę pan zniszczył tak szybko?
Aha.
Pamięta pan ten moment?
No. Co tam było?
Nie zdążyłem panu pokazać.
A może mi pan powiedzieć, co tam było? Z czystej ciekawości?
Mogę. Dwadzieścia tysięcy.
Ach, no tak, jeszcze są dwudziestki, prawda?
To co, szóstka?
Szóstka.
Proszę pieniądze do studia.
Bym za dużo ryzykował.
Dziękuję. Proszę bardzo. Dobiliśmy targu?
Sądzę, że tak.
Pan już się nie wycofuje.
Nie. Jeśli tak się umówiliśmy, ja się nie wycofuję.
I ja to szanuję właśnie w graczach. To niszczymy koperty. piętnaście do niszczarki, proszę.
dwadzieścia siedem. Do niszczarki.
Również nie otwieramy?
Nie, ciekawość kosztuje. <laughs>
Ile ewentualnie, jeśli mógłbym spytać?
A chce pan tą kopertę?
A warto?
No co ja mam panu powiedzieć kolejny raz? <laughs> Będzie kosztować drożej.
Ile?
Sześć tysięcy.
To nie byłby dobry targ, ponieważ miałem dwie koperty. Po zamianie nie miałem dwóch kopert, ale miałem sześć tysięcy, a po ponownej zamianie miałbym jedną kopertę.
Ale jest ryzyko, a czasami ryzyko się opłaca.
Cztery tysiące i koperta dwadzieścia siedem.
Sześć.
Sześć i? Tylko sześć.
To znaczy?
No ja proponuję cztery tysiące i kopertę, czyli rezygnuję z dwóch tysięcy. Chciałbym od pana odkupić za dwa tysiące tą kopertę.
Aha, ja myślałem, że pan chce mi dać cztery.
Nie, nie.
Bo ja nawet na to się nie zgodziłem. Sześć tysięcy.
Nie, to wówczas ja tracę kopertę, nie zyskując niczego. Znaczy już ją straciłem.
Nie, pan może odkupić ode mnie tą kopertę. Za sześć tysięcy. Za to, co pan ma.
Rozumiem. Tylko wtedy mój stan <laughs> posiadania wynosi mniej niż przed licytacją.
Panie Pawle, decyzja.
Mhm.
Jak pana kusi ta koperta, to może ją pan mieć. Jak nie, to niszczymy.
Nie chce mi pan jej sprzedać.
No mogę sprzedać.
Tylko zamienić za sześć tysięcy.
To jest sprzedaż.
To trudna decyzja. Bardzo.
Na tym polega gra.
Jasne.
Na podejmowaniu trudnych decyzji. Gracz tu na ogół siedzi, podejmuje decyzję, albo się z niej cieszy, albo nie. Jak już otworzę.
Mhm. Czy za połowę tej sumy?
Nie.
Nie chciałby pan sprzedać?
Na pewno nie.
Więc to sugeruje, że to nie jest dla mnie dobra zamiana.
Ja nic nie sugeruję, gramy.
No jasne, gramy.
Bo pan dokonuje wyboru, ja tylko proponuję.
Mhm.
Chciał pan sześć tysięcy za kopertę, prawda? Dałem.
Za dwie.
Za dwie.
Mhm.
Jakby pan miał więcej pieniędzy, to ja bym więcej chciał od pana za tą kopertę. A ja proszę tyle, ile pan ma. Decyzja należy tylko do pana.
Wezmę kopertę.
To poproszę sześć tysięcy.
Przepraszam.
Decyzja zapadła, tak?
Z mojej strony chyba tak.
Ciekawy był pan, co tam jest.
Od początku.
Podobała mi się ta gra.
Mnie również.
Sprzeda mi pan tą kopertę z powrotem?
Za ile?
Teraz proszę podać cenę.
W takiej sytuacji cena w moich oczach troszkę wzrosła. Na pewno nie do poziomu trzydziestu tysięcy, ale chciałbym ją sprzedać za dwadzieścia, jeśli to możliwe.
To jest ostateczna kwota?
Myślę, że to jest dobra cena.
dziesięć tysięcy za tą kopertę. Dobry interes pan zrobi, prawda? <laughs>
To się okaże. <laughs> Ale jest coraz ciekawiej. Skoro pan poszedł na tak znaczne ustępstwo, to ja też, więc piętnaście. Pan podniósł o cztery, nie opuściłem o pięć. Myślę, że moglibyśmy dobić targu.
Mi się spodobał ten moment, jak pan odkupił ode mnie tą kopertę za sześć tysięcy. Ryzykował pan wtedy, prawda? No, więc ja też zaryzykowałem, podjąłem się takiego kroku, żeby się zrewanżować panu.
Cieszy mnie to.
Ale teraz chciałbym, żeby pan spojrzał, co jest w środku, czyli za co dawałem dziesięć tysięcy. Bo koperta jest pana.
Rozumiem, że transakcja jest zakończona.
Zakończona. dziesięć tysięcy dawałem za nią.
Mhm. I w tej chwili się pan z tego wycofuje.
Nie, pan... Nie. Pan nie wziął, pan powiedział piętnaście, prawda? Pan nie wziął dziesięciu.
No nie tyle nie wziąłem, co pan zaproponował swoją cenę.
Teraz koperta jest pana.
Ja zszedłem ze swojej do jakiegoś kolejnego pułapu niższego. Liczyłem na odpowiedź, że pan się na nią godzi, bądź nie.
Nie zgodziłem się. Więc koperta jest pana.
No więc powinna zostać cena dziesięć tysięcy w takim wypadku.
To jest koperta pana, prawda? Ja proponowałem dziesięć tysięcy, tak? Tak?
Tak pan zaproponował.
Pan chciał tam dwadzieścia, ja dziesięć dałem, tak?
Mhm.
Potem padło pana piętnaście.
Zgadza się.
I ode mnie pana pada koperta jest pana. Na tym ta gra polega, wyłapać ten moment, kiedy się zgodzić, prawda?
Mhm. Jasne, później cena spada.
Kiedy ja powiedziałem dziesięć tysięcy, prawda? Ja proponowałem dziesięć tysięcy, jakby pan powiedział tak, to ja bym się nie wycofał. Byśmy wnieśli pieniądze. A, ale nie padło tak.
A tak, wyniosę kopertę.
A nie padło tak. Pan przebił.
Mhm.
I w tym momencie ja panu dałem kopertę.
Mhm.
To koperta jest pana.
Bardzo dziękuję. W takim wypadku.
Dziękuję. Chce pan zobaczyć, czy w domu?
Może w domu?
To w domu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Co tam, co tam? Zobaczymy, co tam. Warto grać z prowadzącym, aczkolwiek czasami również warto skłonić się ku jego propozycji, bo czasami jest to korzystne.
Państwa również zapraszamy do gry w ciemno. Należy wysłać S M S o treści start pod numer siedemdziesiąt pięć pięćset pięćdziesiąt. Do zobaczenia. Pani również dziękuję. Panu gratuluję. Do widzenia. Dziękuję.